O. Szczęść Boże, klasa.
O szczęść Boże.
Co za syf. Dobrze. <clears throat> Najpierw na sam początek się pomodlimy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. <clears throat> No, widzę, że dzisiaj klasa niezwykle liczna, to tylko ty jesteś Adaś. Jak tam dzisiaj?
Dobrze.
O, dobrze, dobrze. <clears throat> Dobrze, Adaś, zanotuj sobie temat. Masz zeszyt dzisiaj?
Mam.
A wiesz, co się stało z swoimi kolegami? Bo tak ktoś... Zrywałem się z tych lekcji, bo tak, nie wiem, czy oni... <clears throat> Już nie wiem, co im się dzieje. Chyba im ekskomunikę dam. Jasiu, co ty tam? Jasiu, nie jemy, nie jemy na lekcji żelków zwłaszcza. O co Jasiu? <clears throat> Jasiu? Bo, bo, bo napiszę do rodziców.
Dobrze, przepraszam.
Dobrze, temat dzisiejszy. Temat w czasach Pana Jezusa. <clears throat>
Już notuję.
I dobrze, Adaś, y, może, może opowiesz nam coś o czasach Jezusa, na przykład jak wyglądało życie codziennie ludzi, na przykład, że chodzili na pustynię y, po wodę, y, uprawiali oliwki, chleb. Jasiu?
Tak?
Jasiu? Pytanie zadałem.
E, słyszałem, słyszałem.
No to proszę powiedzieć.
E?
Jak wyglądało...
E? O, przepraszam.
Jasiu, kultura nie wyma- kultura wymaga, abyś umiał się powstrzymać. No odpowiedz na moje pytanie.
Dobrze.
Co jak wyglądały na przykład dni ludzi, na przykład upraw, uprawa oliwek, co jeszcze robili ludzie? Co, czym się zajmowali apostołowie?
E, łowieniem ryb.
No, bardzo dobrze. I co? <clears throat> Pamiętasz tą przypowieść o, y, o siatce i o rybach, jak Jezus kazał że zwrócić na drugą stronę?
Ehm...
No, to bardzo dobrze, to sobie przypomnij. Przypomnij. Teraz... Co? Halo?
Przepraszam za spóźnienie, proszę księdza.
Co to się... Co? Zostało piętnaście minut.
Przepraszam, musiałem, musiałem kota, musiałem kota z przedszkola odebrać.
Co to jest za jakieś szatańskie zwierzę? Masz eks... Zaraz ci to zarekwiruję. Już raz, Jasiu, do ławki.
No nie, proszę nie zamknąć. No nie, nie, proszę księdza, co pan zrobił?
Jasiu, nie denerwuj mnie. Jasiu? Proszę, zostawcie. I zamykamy po so za sobą drzwi. <clears throat> Dobrze.
A
A czy wiecie, że na przykład...
A to kto to jest?
<clears throat> O, to jest Pan Jezus.
A, coś ma dziwną czuprynę.
<clears throat> No, taka trochę jak makaron, ale dobra. <clears throat> Y Czy wiedzieliście, że w czasach na przykład Pana Jezusa y, nie było na przykład czystej wody do picia i pito tylko wino?
A co piły dzieci?
Dzieci? A, dzieci jakieś soczki.
A, to, a, a jak?
No, Jasiu.
Co?
Jeszcze raz jakaś dyskusja jeszcze... Kto to tak łobuzuje?
Jasiu czy Adaś? Już my, mylicie mi się wszyscy.
Proszę księdza, to jest Adaś, jak, jakby ksiądz się chciał wiedzieć.
To jest Jasiek.
Bo, bo, bo ksiądz źle po...
Nie wymylicie się, bo obaj macie, obaj macie takie głowy.
Bo, bo, bo ksiądz mówi na niego Jasiu.
Dzban taki. Nie, zaraz zwariuję, zaraz zwariuję, nie!
Mamy takie same.
Nie! Macie ekskomunikę, a ja idę sobie, nara.
Chyba
A, ksiądz odlatuje.
to jakieś wniebowzięcie chyba.
Nara.
Kurczę.
Ho, ho, ho!
Smętny, jeszcze nie czas, mamy dopiero czerwiec.
O, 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 sorry, a mogę chociaż powiedzieć te wiadomości, co tam miały być powiedziane?
No dobra, już niech ci będzie.
O, o, okej, e, a, a co mam powiedzieć? Dzień dobry, mili państwo, witamy w Stary T V N. Dobiła godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem, pora na wiadomości. W szkole podstawowej numer sześćdziesiąt dziewięć imienia Arnolda Prymitywnego wybuchło zamieszanie, ponieważ został zniszczony dach. Sprawcą tego wszystkiego jest nie kto inny jak sam K S Ksiądz Księżny, który nie mógł wytrzymać z uczniami na lekcji. Osobą podejrzewaną o zdenerwowanie księdza jest jeden z uczniów, Jasiu Stolec, ponieważ przyprowadził do szkoły, jak sam wikary powiedział, szatańskie zwierzę, czyli kota. To wszystko na dziś, dziękujemy.
Nie, nietypowej lekcji. Tej obok szkoły.
Dobra. Dobra, trzy, dwa, jeden, start. Gdzie ten ksiądz? Halo?
Aha, czekaj, no tak, czekaj, od nowa, jeszcze raz.
Ja nie mogę. Dobra.
<laughs> Ja czekałem na komunikat na czacie, ale coś mi ten, tak.
Trzy. A, dobra, czekaj, czekaj.